Uginanie ramion ze sztangielkami siedząc z supinacją jest to ćwiczenie angażujące do pracy mięśnie dwugłowe ramienia, budujące masę i siłę, ale również wpływające na kształt, czyli na szczyt naszych bicepsów. Siadamy w pozycji neutralnej na ławce skośnej wychylonej do tyłu, ramiona zwieszone luźno do dołu i od tej pozycji zaczynamy pierwsze powtórzenie. Unosimy prawą rękę w połowie, odkręcamy nadgarstek do góry i idąc jeszcze wyżej w górę, wydychamy powietrze wtedy, kiedy biceps jest w największym skurczu izometrycznym. Analogicznie postępujemy z drugą ręką. Tempo ćwiczenia powinno odbywać się na dwa, czyli dwie sekundy unosimy ciężar i dwie sekundy opuszczamy. I wydech. I jeszcze druga ręka. I wydech. Tak wygląda prawidłowa technika wykonania tego ćwiczenia.